Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć. Na początku przytrzymujemy sobie ekran w dowolnym, wolnym miejscu. Następnie wybieramy opcję tapeta i styl. I tutaj wybieramy opcję zmień tapety. Następnie możemy wybrać tapetę z polecanych, z galerii lub z jakichś graficznych stylów, kolorów, czy możemy też pobrać więcej tapet. Musimy być połączeni wtedy z siecią Wi-Fi i możemy tutaj pobrać więcej różnych tapet do telefonu. Możemy też wybrać dynamiczny ekran blokady i pobrać sobie jakiś dział tapet lub wybrać sobie tapety z aplikacji Global Goals. Ja wybiorę tapetę jako zdjęcie. Ustawiamy sobie, możemy ustawić więcej tapet, jeżeli byśmy chcieli ustawić więcej tapet jako tapeta. Możemy sobie przycinać naszą tapetę. Możemy edytować ją, na przykład styl zegara, grubość czcionki możemy edytować tylko na tej pierwszej. Możemy zmieniać też jego styl i zmieniać informacje na przykład o pogodzie, czy pokazywanie daty nad zegarem lub pod zegarem. I tak samo o pogodzie. I możemy jeszcze zmieniać kolor czcionki. Możemy też ustawić swój własny kolor czcionki. Możemy też zmieniać te widgety, które tutaj są. Możemy je usunąć całkowicie lub ustawić jakieś inne. Możemy dodać sobie filtry, a naciskając na elementy możemy zmienić na następną tapetę i też ją zobaczyć, przyciąć i zedytować. Następnie wybieramy gotowe w prawym górnym rogu.
Jeżeli byśmy chcieli zmienić tapetę ekranu głównego, naciskamy na ekran główny, wybieramy opcję tapety i tak samo możemy wybrać jakąś tapetę. I naciskamy gotowe. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!